Rozdział 4. Kiedy chce się być myślami, choćby na moment zupełnie gdzie indziej i przymykając oczy udaje się przywołać obraz tego, na czym nam zależy, dlaczego to wszystko, co było przykre, co boli, łatwiej staje przed oczyma niż najmilsze nawet wydarzenia. Nie mogłem usnąć, długo przewracałem się z boku na bok, czułem się tak, jakbym miał gorączkę. Nie pamiętałem wielu szczegółów wczorajszego meczu, choć był to pewno mój najlepszy mecz w życiu. Nie potrafiłbym powiedzieć, którzy chłopcy podbiegli pierwsi i zaczęli mnie i Kowala, świetnie dziś broniącego, podrzucać do góry. Ale za to scenę, jaka rozegrała się w południe w świetlicy szkolnej, widziałem teraz w nocy przeraźliwie dokładnie i może nawet ostrzej, niż gdyby w tej chwili rozegrywała się wokół mnie. Wywołano nas z klasy informacją, że odprawa reprezentacji szkoły przed rewanżowym spotkaniem niedzielnym odbędzie się nie w sobotę, ale właśnie dziś, zaraz. Trochę to było dziwne, ale znowu nie aż tak, żeby się nad tym specjalnie zastanawiać. Pewno Iwanicki nie przyjdzie jutro do szkoły, powiedział Kmita, kiedy schodziliśmy do świetlicy. Wiesz, on podobno zdaje jeszcze jakieś egzaminy na WF czy coś takiego. No, więc chce chyba dziś ustalić taktykę na rewanż. A może wprowadza jakieś zmiany do składu drużyny? W bardzo złym momencie wypowiedziałem te słowa, ale wtedy nie zrobiły na Kmicie żadnego wrażenia. Coś ty, przecież nie mamy lepszego składu niż ten wczorajszy. A zresztą nie zmienia się drużyny, która wygrywała. Taka jest zasada. Można co najwyżej zmienić trochę ustawienie na boisku. Żeby tamtych zaskoczyć? Tak. Na przykład można umówić się, że po pierwszej bramce, wszystko jedno, z której strony padnie, cofamy jednego napastnika, choćby ciebie, do drugiej linii. Ja bym tak zrobił na miejscu Iwanickiego. I rozumiesz, wtedy środkowy pomocnik idzie ostro i wyraźnie na prawo. Cały atak prawym skrzydłem. Tylko trzeba błyskawicznie się przestawić. A po drugiej bramce zastosować ten sam chwyt na lewym skrzydle. Kmita zaczął wymachiwać rękami i zanim zeszliśmy na parter, kilka razy zdążył już w powietrzu przestawić drużynę na różne sposoby. Zaproponuj Iwanickiemu taki plan, powiedziałem, co prawda bez większego przekonania, że ktokolwiek przejmie się taktycznymi koncepcjami Kmity, który często wymyślał przedziwne kombinacje, a potem pierwszy o nich zapominał na boisku. No, jesteście nareszcie, przywitał nas profesor Iwanicki. W świetlicy była cała drużyna, czekali tylko na nas. Możemy zaczynać. Rezerwowy bramkarz nie przyjdzie? Wójcik ma teraz fizykę. Chciał dziś odpowiadać, więc powiedziałem mu, żeby nie przychodził, wyjaśnił Markoniec, kapitan naszej drużyny. Ale on już wie ode mnie, że w niedzielę broni.
Spojrzeliśmy po sobie, potem na Iwanickiego i wreszcie wszyscy wlepili wzrok w Kowala, naszego pierwszego bramkarza, który wczoraj spisał się chyba najlepiej z nas wszystkich. Miał bardzo głupią minę, otwierał i zamykał usta, jakby z trudem łapał powietrze. Ale nie powiedział ani słowa. Za to ja się wyrwałem. Co ty, Markoniec, pleciesz? Wójcik ma bronić, a nie Kowal? Kto to wymyślił? Przecież to Granda, poparł mnie momentalnie Kmita. Kowal świetnie zagrał. Nigdy jeszcze nie był w takiej formie. Iwanicki popatrzył na nas spokojnie i odpowiedział. Tak, Kowal jest w formie, ale w niedzielę nie będzie grał. Wyłączam go z tego meczu. I ciebie również. Nie grasz. Jasne? Dopiero po chwili zorientowałem się, że to było do mnie. Zerwałem się z krzesła. Ja nie gram? Ja? Prawie krzyknąłem. Wydawało mi się, że to jakimś nieporozumieniem, głupim żartem. Drużyna była tak samo zaskoczona jak Kowal i ja. Cała drużyna, z wyjątkiem Markońca, który powiedział do mnie. Nie podnoś głosu, Marek. Wczoraj na boisku też wydzierałeś się jak opętany. Sędzia dwa razy zwracał uwagę. No, to co? Przerwał mu Kmita. Sędzia jest od tego, żeby zwracać uwagę. Co ty się czepiasz? To fakt, że on się trochę wydzierał, ale przecież strzelił decydującą bramkę. A ty strzeliłeś Wiśniewskiego. W głowę. I Markoniec uśmiechnął się lekko. Tobie, Kmita, mylą się czasem dyscypliny. Dobrze grałeś, ale może byłbyś jeszcze lepszy w boksie. Po pierwsze nie w głowę, tylko w kark. Po prostu pchnąłem go trochę do przodu, żeby nie spał, kiedy piłka do niego idzie. Oczywiście, tak go leciutko pchnąłeś, że Wiśniewski wyciągnął się jak długi. Aż sędzia zagwizdał. Wytłumaczyłem sędziemu, że to z rozpędu, bronił się Kmita. Wiśniewski, masz żal do mnie? Ależ skąd? Nic się przecież nie stało, odpowiedział Wiśniewski. To było w nerwach. Profesor Iwanicki spojrzał na zegarek i wstał. No tak, to nawet nie takie ważne, czy masz do niego żal, czy nie. Nie musisz go bronić, Wiśniewski. Kmita również nie będzie grał w rewanżowym meczu. Na miejscu tych trzech wchodzą zawodnicy rezerwowi. Taktyka bez zmian. I to by było wszystko. Wśród chłopców zawrzało. Panie profesorze, usuwa pan z drużyny naszych najlepszych trzech zawodników? Przecież my w tej sytuacji musimy przegrać. To wszystko jest zupełnie bez sensu. O co tu właściwie chodzi? A co takiego Kowal zrobił? Może w ogóle rozwiążemy drużynę, co? Proszę o spokój. Iwanicki zaczął się denerwować. Najwyraźniej śpieszył się gdzieś i miał dość całej tej rozmowy. Nie powiedziałem, że ich usuwam z drużyny. Po prostu nie wystawiam ich do niedzielnego meczu. I koniec, nie ma dyskusji. A co to? Kompania karna? Więzienie czy jak? Rzucił się Kmita. Licz się ze słowami, krzyknął profesor Iwanicki. Chłopcy, dajcie spokój, wszystko się wyjaśni, nie histeryzujcie. Zaczął Markoniec, ale mu przerwałem. Już się wyjaśniło. My trzej nie gramy i cześć, załatwione.
Ty nic nie rozumiesz. A co tu jest jeszcze do rozumienia? Profesor podjął decyzję i skończyło się wszystko. Możemy iść do domu. I wtedy Markoniec spojrzał na mnie, zawahał się jakby przez moment i powiedział coś, czego nie musiał powiedzieć. Lepiej by było dla niego, żeby nie powiedział. To ja zaproponowałem wstawienie do składu zawodników rezerwowych i wyłączenie was trzech z tego rewanżowego meczu. Zamurowało mnie. Kompletnie mnie zatkało. Ale Kmita nie. Dziękujemy za informację, kapitanie, wycedził. Był blady ze złości. Kowal na odmianę zaczerwienił się jeszcze bardziej i w dalszym ciągu bezgłośnie otwierał i zamykał usta, jakby się dusił. Markoniec nie zwracał na nich uwagi. Mówił jakby tylko do mnie. Graliście bardzo dobrze, wszyscy to przyznają. Więc już zrobiliście swoje, wystarczy. A sam wiesz, że nad tobą wisi dwójka z chemii, nad Kowalem z matmy. Musicie się z tego wyciągnąć, a rezerwowi będą mieli szansę się pokazać. Nie możesz zrozumieć? Ty, a co nade mną wisi? Spytał ironicznie Kmita. Tu już nie masz nic do wymyślenia? Nad tobą wisi zawieszenie, powiedział wtedy sucho Iwanicki. I nie prowokuj mnie, Kmita, bo je w końcu dostaniesz. Za to rozbijanie się na boisku i chamskie odzywki. Koniec zabawy, panowie. Z wyjątkiem tych trzech, cała drużyna zbiera się w niedzielę na boisku treningowym Legii. Zbiórka 3 kwadranse przed meczem. Gramy o 15:00. Cześć. I wyszedł ze świetlicy. Można by się spodziewać, że dopiero teraz, kiedy zostaliśmy sami, rozpocznie się na dobre cała awantura. Markoniec był chyba na to również przygotowany. Ale nie, nic się już właściwie nie wydarzyło. Może dlatego, że sprawa została tak kategorycznie ucięta przez Iwanickiego. A może wszystkiego było zbyt wiele i nagle, żeby chłopcy zdążyli się do końca w tym połapać. Przez moment było zupełnie cicho i w tę ciszę wpadły słowa Markońca. Nie martwcie się, chłopcy, wszystko będzie dobrze, możecie mi wierzyć. Świnia, wykrztusił Kowal. Kwadratowa świnia, powiedział Kmita i rozejrzał się po chłopcach, jakby czekając, kto będzie następny. Nikt się nie odezwał. Zaczęli wstawać z miejsc. Rozchodzimy się do klas, a w niedzielę pamiętajcie, 2:15. Markoniec nie wiadomo czemu spojrzał na mnie. Podszedłem do niego powoli. Jesteś jednak niewąską świnią, rzuciłem mu prosto w twarz. Wszyscy na nas patrzyli. Chciałem, żeby mnie teraz uderzył. Czułem, że on o tym wie.
Nie, nie masz racji, odpowiedział spokojnie. Gdybym mógł go w tym momencie wyrżnąć, zrobiłbym to z taką przyjemnością, jak jeszcze nigdy w życiu. I dostałby dwa razy. Raz za to, co nam zrobił, a drugi raz za ten jego spokój. Za to jego nie masz racji. Nie mam racji. Po prostu on wie lepiej i uważa sprawę za załatwioną. Gdybym mógł go uderzyć. Przecież mogłem. To sekunda. Jeden ruch. Dlaczego tego nie zrobiłem? Dlaczego tak nie można? Nie. Dlatego, że się bałem, bo nie jestem taki głupi, żeby wylecieć ze szkoły. I świadomość tego wszystkiego doprowadzała mnie do rozpaczliwej pasji. Zaciskałem pięści mocniej jak mogłem, żeby się jednak powstrzymać. Patrzyliśmy na siebie z Markońcem tylko przez małą chwilę, ale wydawało mi się, że biegną kwadranse. Miałem dziwne uczucie, że ta jego spokojna twarz utrwala się gdzieś tam we mnie jak na fotograficznej kliszy. Zapamiętywałem go. Zapamiętywałem go takim, jakim był w tym momencie. A był górą. Był wygrany. Odwróciłem się bardzo powoli. Spojrzałem na chłopców z drużyny. Wydawali mi się nagle obcy. Zupełnie obcy. W ciągu paru minut wyrosła jakby jakaś ściana między nami trzema a całą drużyną. Byli przecież jeszcze przed chwilą po naszej stronie, a teraz już są po tamtej. I pomyślałem, jak to łatwo postawić między ludźmi taką ścianę. Chodź. Kmita popchnął mnie lekko, za nami ruszył Kowal, potem inni. Chciałem z tobą porozmawiać, to powiedział Markoniec, ale nawet nie wiem, czy na pewno do mnie. Nie obejrzałem się, Kmita też nie. Wiecie co? Ja już nie wracam na lekcję, odezwał się Kowal. Brzuch mnie rozbolał, idę do lekarza. Głupek, mruknął do mnie Kmita. Po co się przyznaje, że go aż tak wzięło? Długo w nocy nie mogłem usnąć. Przewracałem się na łóżku, jakby mnie parzyło. Wstawałem, robiłem sobie herbatę i otwierałem okno, żeby je za chwilę zamknąć. Wciąż od nowa, jeszcze raz i jeszcze przywoływałem każde słowo, jakie padło tam, w świetlicy szkolnej. I wreszcie te wszystkie obrazy, które rysowały się teraz tak wyraźnie, nałożyły się ostatni, może nawet najbardziej bolesny. Bo tego, o czym przy ławce nad Wisłą powiedział mi Kmita i Zawistowski, tego przecież nie widziałem. Mogłem to sobie tylko wyobrazić. Moja siostra i Markoniec. Coraz to inaczej wyobrażałem sobie ich oboje. I wciąż co innego widziałem. Coś złego dławiło mnie, wprost ściskało mi gardło. To była nienawiść.